Nikt nie ma żadnych wątpliwości, że głównymi aktorami procesu sukcesyjnego w firmach rodzinnych jest właśnie rodzina. Ale im większa firma albo bardziej skomplikowana technologicznie, tym bardziej rośnie rola aktorów spoza rodziny. Dlatego też ważną kwestią jest, żeby skoncentrować się na pracownikach, zwłaszcza kluczowych, bo oni najczęściej przeżywają ogrom lęku spowodowanego tą zmianą. Niepewność ich wraz ze swoistym pojętą lojalnością wobec nestora może skutkować utrudnieniem przejęcia władzy przez sukcesora. Nasze doświadczenie doradców w firmach rodzinnych pokazuje, że bardzo często nie wynika to z ich złej woli albo niekompetencji, ale często z niezaplanowanego procesu sukcesji albo ze stylu, w jakim nestor odchodzi. By bardzo sprawnie rozstrzygnąć czynnik ludzki, który jest przecież tak istotny w firmie rodzinnej, skupmy się, uwzględnijmy podstawy oczekiwania naszych pracowników, a dodatkowo pozyskajmy wiedzę z zakresu podstawowych mechanizmów psychologicznych, które w końcu rządzą naszym życiem.